Kazimierz przerwa. Tettmajer. Lubię kiedy kobieta. Lubię, kiedy kobieta omdlewa w objęciu. Kiedy w lubieżnym zwisa przez ramię przegięciu. Gdy jej oczy zachodzą mgłą, twarz cała blednie i wargi się wilgotne rozchylą. Bezwiednie. Lubię kiedy ją rozkosz i żądza o niemi, gdy wpija się w ramiona palcami drżącemi, gdy krótkim urywanym oddycha oddechem i oddaje się cała zmdlejącym uśmiechem. I lubię ten wstyd. Co się kobiecie zabrania, Przyznać, że czuje rozkosz, że moc pożądania, Zwalcza ją, a sycenie żądzy oszalenia, Gdy szuka ust, a lęka się słów i spojrzenia. Lubię to, i te chwile lubię, Gdy koło mnie Wyczerpana, zmęczona Leży nieprzytomnie, A myśl moja już od niej wybiega skrzydlata, w nieskończone przestrzenie nieziemskiego świata. czytał Bogdan Dmowski